Hello everyone, tu Nataniel. Dawno tego nie słyszeliście, co? Nastraszyłem was wiadomością o tym, że chcę zamknąć kanał, ale ostatnio było mnie dosyć ciężko. Jednak ogarnąłem się i wróciłem. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam największe postacie z kreskówek. Odcinek inspirowany jest filmem rosyjskiego youtubera Żabka Duszit. Jeżeli seria wam się podoba i chcecie zobaczyć najbardziej wartościowe, czyli najdroższe przedmioty z kreskówek, to zostawcie łapencję w górę. A jeżeli jeszcze tego jakimś cudem nie robisz, to zasubskrybuj mój kanał, żeby nie ominął cię żaden nowy odcinek. Dobra, żebranie osoby i łapki mogę odhaczyć, to teraz... O! To teraz jest czas na właściwą część odcinka. Więc ja już nie przedłużam, zapinajcie pasy i zaczynajmy! Od razu chcę powiedzieć, że w tym zestawieniu nie będę przedstawiał postaci z uniwersum DC czy Marvela. Wiem, to też są kreskówki, jednak te uniwersum jest na tyle duże, w końcu są filmy, seriale i komiksy, i jest na tyle dużo postaci, że nie chcę robić z tej listy bałaganu. A nasze zestawienie zaczynamy od kosmity pochodzącego z Omnitrixa Bena, czyli Waybiga. Pochodzi on z rasy gigantycznych Tokustarów, zrodzonych z kosmicznych burz. Co prawda jego rozmiar w kreskówce jest nam pokazywany bardzo niekonsekwentnie, ale jego rzeczywista wysokość wynosi około 40 metrów. Następny jest mąż Eklipsy Globgor, potwór, dla którego królowa porzuciła swojego człowieczego męża. Może on dowolnie zmieniać wielkość swojego ciała, jednak najczęściej zachowuje 2 metry wysokości. Ale jeżeli zechce, jego rozmiary mogą wynosić nawet 100 metrów. Jednak mimo, że wygląda dosyć strasznie, bo jest w końcu potworem, to nie musimy się go bać, bo jest bardzo sympatyczny. Kolejny na liście jest olbrzym Hector Juttingem z kreskówki Niesamowity Świat Gumballa. Pewnie zastanawiacie się, ile on może mieć wzrostu, bo w końcu jest ogromny. Otóż w pewnym odcinku Hector, ukojony snem, położył się na boisku do amerykańskiego futbolu. Po szybkim wygooglowaniu wychodzi na to, że Hector ma 110 metrów. Zastanawia mnie fakt, jak taki olbrzym może się uczyć w szkole Elmore.
Następną pozycję na liście okupuje biały diament z kreskówki Steven Universe. Wiemy, że jest największą postacią z całej kreskówki. <laughs> Żartowałem. Tak naprawdę to miejsce należy się Obsydian, czyli ogromnej fuzji granat, ametyst, perły i Stevena. Wzrost postaci wynosi 132 metry. Sama jej osoba w kreskówce robi naprawdę ogromne wrażenie. Królewna Balonowa. Oprócz bycia królową wszystkich cukierków, to obecne wcielenie pierwiastka słodyczy. Każdy pierwiastek posiada zdolność do manipulowania swoim żywiołem. Dlatego Bonnibel ma zdolność wytwarzania słodyczy oraz sody. Ta informacja jest nam bardzo potrzebna, żeby zrozumieć, dlaczego jedna z jej form osiągnęła wielkość aż 208 metrów. Nie uciekamy jeszcze od pory na przygodę, ponieważ na kolejnym miejscu znajduje się nikt inny jak Golb. Ucieleśnienie chaosu i finałowy antagonista pory na przygodę. Golb jest najpotężniejszą postacią w kreskówce, dlatego wraz z jego ogromną mocą wiąże się również jego wysokość, która wynosi aż 280 metrów, co wcale nie jest dziwne, skoro można go nazwać bóstwem żywiącym się niezgodą. Zaraz za Golbem na naszej liście znajduje się Georgie z Netflixowej kreskówki Hilda. Zanim przejdziemy do jego wzrostu, musimy sobie powiedzieć, kim on tak naprawdę jest. A jest on Wittrą, czyli gatunkiem podziemnych roślinopodobnych stworzeń. Jego samego w tej dużej formie możemy zobaczyć na tle gór. Widzimy, że znacznie je przewyższa, dlatego możemy oszacować jego wzrost na 580 metrów. Na przedostatnim miejscu plasuje się Ivo z kreskówki Futurama. Jest to pozaziemska istota z innego wszechświata. Jego intencje są bardzo skomplikowane i raczej nie chcecie ich znać, aczkolwiek jego rozmiary sięgają aż 12 742 metrów, czyli chyba można uznać tą istotę poniekąd za żyjącą planetę. Na ostatnim miejscu zostawiłem wam postać z kreskówki Rick and Morty. Oczywiście tylko twórcy tej kreskówki potrafią zrobić same najpostacie. Mamy na przykład najmądrzejszego Ricka.
Rick Sanchez, you son of a bitch!
Dlatego zadam wam pytanie. Jak myślicie, kto jest największą postacią z Ricka i Mortiego? Podpowiedź. Jest duże i żółte, a jego wymiary wynoszą aż 1 392 700 metrów. Nie domyślacie się? Więc odpowiedzią jest...
Jako miejsce ex aequo chciałbym jeszcze dodać słońce z kreskówki Niesamowity Świat Gumballa, bo przecież nieraz było pokazane, że ma ono wolną wolę i sobie normalnie gada z innymi planetami. Więc można ją uznać za postać.
Thanks for doing this, guys.
What's the job?
That was it. Bye.
Hahaha, znowu was nabrałem. Oczywiście to jeszcze nie jest koniec, ponieważ największą postacią ze świata kreskówek jest istota z bardzo kultowego tworu, a jest to Super Shenron z Dragon Balla. Jest to spełniający życzenia smok, który pojawia się po zebraniu 7 smoczych kul, którego należy wezwać w języku bogów. Jest większy niż całe galaktyki, pojawiając się dosłownie wchłania planety. W jego prawdziwej formie ma prawdopodobnie 38 centylionów metrów, a tu macie porównanie go z Drogą Mleczną wykonane przez SL Made. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się wam on spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Co prawda ostatnio nie wbiliście progu, ale w końcu nie było mnie jakiś czas, dlatego należy wam się ten odcinek. Teraz na ekranie powinny wyświetlać się osoby, które wspierają ten kanał. A jeżeli ty też chcesz mnie jakkolwiek wesprzeć i pojawić się na odcinku, kliknij w ten niebieski guzik i wesprzyj kanał, dzięki czemu odblokujesz dostęp do kozackich emotek oraz kilku ukrytych filmów na moim kanale. Tymczasem ja się z wami żegnam, do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Adios!
Kiedyś byłem na dole, teraz jestem tu. Twa nawika taka stara jest jak sensei. Robię ruchy, robię trap, coraz większy ruch. Młody Goldie, młody mistrz Spinjitzu. Z moim składem lecę sobie dziś na turniej żywiołów. Rozpieram wszystkich.